Dobra, moje drogie. Lecimy. Padalec numer 3. Bo jest piątek, więc prześwietlamy gada, czyli ex poległy padalec. Następny dzisiaj z taką głową. Ojej. Ojej. Ależ ty spełnienie marzeń dla niego. Ojej. O matko i córko. Problemy chłop ma teraz. Za głęboko go boli. Dla niego wasza sytuacja nie do końca jest skończona. Nie do końca jest skończona. To jest w zawieszeniu. Wasza relacja według niego jest w zawieszeniu, nie jest skończona. On też całą tę sytuację postrzega trochę jak zbyt odważne posunięcie. Docelowo uważa ciebie też za toksyczną. <laughs> No, matko. Rozgląda się chłop za innymi opcjami, ale tych opcji na chwilę obecną nie ma, ma włączone. Dobra. Jest mu źle, bo manipulował i przemanipulował. Cały czas ma nadzieję, że pomiędzy wami jeszcze relacja może być. No, już się ubezpieczalnia do mnie odzywa. No, stabilna relacja, która miała być według niego docelową, no jej nie ma. Ta wasza relacja, jej nie ma. Strasznie tutaj niedojrzały. Bardzo. On by się chciał tak bawić. Na razie bardzo skupia się na stabilności finansowej. Tutaj to odejście to takie przerost formy nad treścią. Tak bym to określiła. <clears throat> Jeśli chodzi o tą twoją toksyczność, to on jakieś ma takie dziwne wspomnienia z tobą. Takie przerysowane. Dosłownie przerysowane. Na razie zastanawia się nad pójściem w inną stronę. Czyli po prostu wybór innej drogi, nie ciebie.
Jeśli chodzi o jego serduszko, oj rybeczko, w sercu ma kłótnię, jedną wielką, dlatego że ty byłaś tą kobietą, którą on chciał, z którą on widział tą przyszłość, to, czego oczekuje od życia facet, to ty byłaś dla niego tym spełnieniem. No, tylko tutaj, na chwilę obecną, pan szuka w tych opcjach, o których mówiłam, będzie szukał sobie plasterka na tyłek, czyli pańcie na chwilowe co nieco. Idąc dalej, on jest bardzo niepewny, bo on i chciałby, i nie chciałby. Ma bardzo duże poczucie niepewności i z jednej strony chce wyciągnąć wnioski, a z drugiej strony no plaster na tyłek. Sam nie wie o co mu chodzi, ewidentnie. Odzywać się będzie odzywał. Przynajmniej jego nastawienie jest takie, że mogą was łączyć jakieś tam sprawy finansowe, praca, etc. <clears throat> I z tego powodu będzie próbował się odzywać. Tylko to będzie, no, wszystkie trzy ósemki była, więc będzie się odzywał. Tylko to będzie takie zalotne, ale nie będzie prowadziło do czegoś więcej. Może też próbować takich dziwnych zbiegów okoliczności. To znaczy, że zaplanuje sobie wasze przypadkowe spotkanie. To, co jest nieuniknione dla waszej relacji. Karta śmierci, baby. Po prostu. Dobra. Zadaj pytanie, a ja ci odpowiem na nie. <clears throat> Następnie znaki zodiaku i karteczki. Nie musisz się martwić. Wybierz nowy kierunek. Słuchaj intuicji. Idź, to już czas. Idź do przodu, rzecz jasna. Nie cofaj się. Strzelec. Czemu mnie to nie dziwi? Baran. Ryby. Panna. Lew. Wszystkie ogniste. I waga na spodzie. Wodnik. Karteczki. Ukryte napięcie.
Sobota. Jutro. <clears throat> Światło latarni morskiej. Łowca. Muszę zrozumieć siebie. Czuję strach przed sukcesem. Szminka. Przewodnik. Grubo wjechał, grubo. Wspierają nas przewodnicy duchowi. Nowy początek. Wszędzie słyszę Twoje imię. Kruk. Narzucam sobie presję. Znaki stałe. Wzrastający księżyc. Walczę z przeciwnościami. Bogini. Ode mnie na dzisiaj tyle. Padalec ex. No, raczej bez powrotu.